Aby się spalił.
Nie spaliłbym się. Ja byłem taki pewny teraz.
Ty kurwa!
Dobra, widziałem na y, ten... Na YouTubie taki wysm... Mało. Na Mida. Siadł?
Ta.
Bardzo dobrze.
Leży.
Nie, to jest chuj, nie robota. Idę kurwa skakać. Na skakance.
Tomek, razem musimy poskakać, ja coś czuję.
Drugi ups, drugi ups.
Jeden jeszcze bana był, bo mu dawał jakieś granaty z dupy.
Tak, tak.
Trzeba iść spać zaraz, wiesz?
Tak.
Na górę, na górę, na górę.
Hugo Bordo.
<laughs> Czekaj, coś się odjebało. Idź, idź tam na niebieskie, bo na res...
Smoka na C T i wchodzimy B.
To jest smoka C T na fake.
No i ten, kurwa. Ja bym go skikował w ogóle.
O kurwa.
On fajnie.
Tak?
Dajcie szota. Ty, chłop tego.
Dawaj.
Adama Małysza zrobił mi, ty.
Kurwa, gdzie jest on? Tu.
Na bananie.
Ty kurwo jebana!
No.
Hey, Cody. Try this on.
Co to kurwa? Ja też chcę być taki wysoki.
Cosmic inflation.
Ha! Jesteś kurwa jak Pago, ty. O! Teraz jesteś ten, jak ja...
Amazing!
Snacks albo Pago.
Tak.
Do you want to get out of here or not? Then we need to use
Może przyjdą bez nas.
Tak, dzisiaj...
Słogo.
Dzisiaj... Dzisiaj śpimy godzinkę krócej.
No.
Do dżungli, pod iglu, pod iglu.
Dżungli leży.
Delpan, Delpan drugi, Delpan.
Rampa. Pałac.
Proszę Paweł
Jeszcze Delpan, Delpan, Delpan. Mocek, dasz flesza przez okno? Moc... Delpan, Delpan, Delpan.
Gala. Gala, gala, gala.
Dziękuję go.
Do prawej.
O, dostał heada, ty.
Kurwa, taki rozpierdol miałem.
Tak umiesz?
No czasem to i krowa pierdnie na rok.
Ty, ja to nie wiem, czy bym nie poszedł.
Rzucisz tak, semki?
Ta... No, mogę rzucić.